Ostatni rok obfitował w transakcje, które świadczą o dojrzałości polskiego rynku nieruchomości. Transakcje, które dostarczyły bardzo szerokiego pola do analiz nieruchomości, również w kontekście wyceny nieruchomości. I tak z całkowitym wolumenem szacowanym przez nas na poziomie trzy miliardy sto siedemdziesiąt cztery miliony euro dla czterech podstawowych sektorów rynku. Widzimy, że magazyny tutaj po raz pierwszy raz w historii polskiego rynku inwestycyjnego wiodły prym przed nieruchomościami handlowymi, to znaczy wydano na nie prawie sto milionów euro więcej niż, niż na nieruchomości handlowe. Transakcje te były realizowane przy średniej cenie za metr kwadratowy na poziomie sześciuset trzydziestu euro, co było pochodną stopy kapitalizacji na średnim poziomie osiem trzydzieści. A dla rynku handlowego i biurowego było to odpowiednio dwa tysiące czterysta trzydzieści euro i dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt euro. Są to oczywiście średnie statystyczne, które wynikają i z transakcji, które obejmowały duże ponadregionalne portfele nieruchomościa-, nieruchomościami jakościowymi typu prime, jak i nieruchomościami drugiego rzędu o gorszym standardzie. Jeżeli chodzi o grunty inwestycyjne, one również stanowiły bardzo znaczny udział i tak, jeżeli do tego poziomu wspomnianego trzech miliardów stu siedemdziesięciu czterech milionów dodamy jeszcze grunty inwestycyjne, to szacujemy, że przekraczamy tutaj poziom trzech i pół miliarda euro za rok dwa tysiące czternasty. A tym samym niektóre z tych transakcji pokazują bardzo wysoki poziom ceny gruntu w wartości planowanej na tym gruncie inwestycji, co pokazuje nam też pewien, jest wskaźnikiem tego, w jakim miejscu cyklu koniunkturalnego aktualnie się znajdujemy. Jak wiadomo, do wyceny nieruchomości stanowiących grunty inwestycyjne zgodnie z polskim prawem, jak i również z metodologią anglosaską stosujemy dwa podejścia, to znaczy podejście porównawcze i podejście pozostałościowe. Metoda pozostałościowa bywa postrzegana jako dużo bardziej wrażliwa, ale należy pamiętać, że przy zastosowaniu rynkowych danych wejściowych może doprowadzić do rzetelnej wyceny, a często kalkulacja porównywania parami wymaga dużo większej znajomości rynku i znajomości kulisów każdej transakcji wraz z przesłankami, które doprowadziły do, do jej zawarcia, na przykład przesłankami podatkowymi. Wydaje się, że stare powiedzenie mówiące o tym, co świadczy o wartości nieruchomości, brzmiące lokalizacja, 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 na potrzeby rzeczoznawstwa majątkowego w dzisiejszych czasach możemy sparafrazować jako lokalizacja, najemca, intensywność zabudowy.